Jedynie istnienie może zaspokoić twój głód, Czogacie. Zawodzisz mnie, Kajso. To obserwatorzy są prawdziwym zagrożeniem. Kasadinie, pustka, którą znałeś, to przeszłość. Twojej wojny nie da się wygrać. Tak, Kha'Zixie, zasmakowałeś świata i pragniesz więcej. Kog'Maw, tak mały, a jednak z tak wielkim potencjałem. Nie możesz podjąć walki z obserwatorami sama, Lissandro. Doświadcz mnie, mój proroku. Królowo Xersai, spośród wszystkich to ty opierasz się zmianie. Vel'Kozie, twoi obserwatorzy nie pozbędą się mnie tak łatwo. Jakże intensywne są te emocje, zniszczony królu. Posiłek godny mego głodu. Nie jesteś mi znany, dziecię pustki. Pokaż mi swoje intencje. Stałeś się zachłanny, Czogacie. Bestialski, pożądliwy. Opierasz mi się, Kajso, choć to ja jestem twoim zbawieniem. Zawzięty i odważny, jak twoja córka. Teraz i ja taka jestem. Kontynuuj swoją ewolucję, Kha'Zixie. Pożryj wszystko. Twoje prawdziwe oblicze oczekuje, paszczo otchłani. Rozważ przymierze, Lissandro. Rozważ je mądrze. Widziałeś już koniec, Malzaharze. Teraz ujrzyj początek. Bestia o instynkcie matki. Obserwatorzy się tego nie spodziewali. Każdy moment twojego życia należy teraz do mnie, tkaczko skał. Obserwatorzy muszą umrzeć, aby pustka mogła narodzić się na nowo. Wymarzą nawet jej wspomnienia, zniszczony królu. Wciąż możesz ją uratować.